Cześć! Dzisiaj pokażemy Wam pompę ciepła Konsi, model KIRYU na czynnik R290. Jednostka zewnętrzna KIRYU zbudowana jest z wymiennika o zwiększonym rozstawie lamel, pozwalającym na rzadsze defrosty, silnik wentylatora, śmigło wentylatora, płyta sterująca, sprężarka Haili dedykowana do pomp ciepła, twin rotary z oddzielaczem ciekłego czynnika chłodniczego. Dodatkowo wymiennik płytowy jako skraplacz o zwiększonej powierzchni wymiany ciepła, oddzielacz ciekłego czynnika wraz z dochłodzeniem ciekłego czynnika, przetwornik wysokiego ciśnienia, przetwornik niskiego ciśnienia, zawór czterodrogowy i coś, czym można się pochwalić, termostat jako zabezpieczenie wymiennika i rurociągów i w zasadzie tyle.